Wake me up inside. I can't wake up. Wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Wake me up. Bid my blood to I can't wake up. Before I come undone.
Witam wszystkich w ten jakże piękny i słoneczny dzień. O, już nie słoneczny. No ale dobra, przejdę do rzeczy. No otóż chodzi o to, że potrzebuję dubbingu do następnych części Wysłannika Beliara. Pewnie sobie myślicie, że to tak no po prostu głupio prosić o dubbing, skoro film ma już za sobą 5 odcinków, no ale po prostu stwierdziłem, że Iwona nie jest aż taka super, jak myślałem. No po prostu stwierdziłem, że dubbing jest lepszy. Z fabułą Wysłannika Beliara no na razie jest krucho, ale obiecuję, że będzie lepiej. Dostępne role macie w opisie. No i to by było na tyle. Do widzenia.